Z przecieków dotyczących nowych zestawów z Ninjago możemy dojść do bardzo mm, nieprzyjemnych wniosków. Czyżby sezon szesnasty miał być zakończeniem Ninjago? Dzisiaj właśnie o tym. Dziękuję wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. Po pierwsze wracają starzy złoczyńcy. Wraca Harumi, wraca Pytor, Szkieletowy Czarownik, Asfira i jeszcze ktoś. Może Garmadon, może Pan E, na razie nie ma pewności. W każdym razie są to mocni złoczyńcy, jest to coś, czego nie spodziewałbym się po Ninjago. Przywrócenie tak dużej ilości starych i dobrze znanych przez nas już antagonistów może oznaczać nadejście czegoś wielkiego. I wiele osób w komentarzach, jak i w wiadomościach prywatnych pisało do mnie, że to może być już koniec Ninjago. Czy twórcy na pewno chcą zakończyć serial na szesnastym sezonie? Nie wydaje mi się, ale mimo wszystko uważam, że warto przyjrzeć się argumentom za, jak i przeciw. Na początek najbardziej oczywista rzecz, to nie może być koniec Ninjago, bo zwyczajnie ta seria przynosi firmie LEGO zbyt duże zarobki, by z niej rezygnować. Przez ponad jedenaście lat każdego roku dostawaliśmy zestawy i nowe odcinki. Dużo osób twierdzi, że twórcy mogą zdawać sobie sprawę, że przeciąganie serialu na siłę nie ma sensu i tylko go zepsuje. Bo tak faktycznie jest. Jeśli nie ma pomysłów, jeśli wszystko ma się powtarzać, to lepiej już zakończyć serię. Problem jest taki, że jeśli twórcy będą chcieli skończyć Ninjago, ale LEGO powie nie, Ninjago ma dalej żyć, potrzebujemy tych pieniędzy, no to nie będą mogli kłócić się z taką decyzją. Ale zostawmy temat pieniędzy na boku. Skupmy się bardziej na fabule serialu. Wielu powracających wrogów może oznaczać naprawdę ogromną bitwę o krainę Ninjago. I dlatego mam nadzieję, że sprawdzi się moja teoria z jednego z poprzednich filmów, w której to starzy antagoniści nie są do końca sobą. Są oni poniekąd iluzjami, no i wtedy ta skala zagrożenia maleje. Kolejną rzeczą, która mogłaby wskazywać na to, że Ninjago się kończy, są złote moce. Znaczy, chyba złote moce. Większość zestawów z listy na czerwiec ma w swojej nazwie coś złotego. A do tego sam Kryształowy Król ma mieć na sobie jakiegoś rodzaju złotą zbroję. I prawdę mówiąc, te złote moce kojarzą się nam wszystkim z początkami Ninjago, z sezonem drugim, więc może być to poniekąd trop, że twórcy chcą nadać ostatnim odcinkom trochę nostalgii. Zaś z drugiej strony mamy potwierdzenie, że Ninjago będzie trwać co najmniej do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No tylko, że chodzi tutaj bardziej o serię zestawów, a nie sam serial. Tak na dobrą sprawę sezon szesnasty mógłby być ostatnim, mógłby zakończyć ten serial. A później po prostu LEGO będzie wydawało sobie zestawy w stylu tych tegorocznych albo Legacy czy coś podobnego. Warto też zwrócić uwagę na to, że sezon szesnasty został poniekąd przełożony z początku tego roku na drugą połowę. Choć tak naprawdę twórcy nigdy nie potwierdzili żadnej daty, więc nie możemy do końca nazwać tego przekładaniem. Twórcy po prostu chcą teraz zwolnić, pracować w wolniejszym tempie, ale dzięki temu pochylać się bardziej nad szczegółami i detalami w każdym odcinku. No i możemy to zinterpretować dwojako. Pierwsza interpretacja?
Tak, to koniec Ninjago. Chcieli dopracować szesnasty sezon, żeby Ninjago miało godne pożegnanie, żeby wszyscy to zapamiętali i tak dalej. Zaś druga interpretacja wygląda tak, że skoro mówią od teraz bardziej skupiamy się na detalach, to czy nie jest to w pewnym sensie zapowiedzenie długofalowego procesu? To znaczy, dla mnie to brzmi tak, jakby powiedzieli, no wszystkie dwadzieścia sezonów, które jeszcze wydamy, będzie bardziej dopracowane. Po prostu odnoszę wrażenie, że oni tworzą sobie pewne plany na przyszłość. Bardzo spodobała mi się też teoria dotycząca tego, że sezon szesnasty zakończy niejako aktualną fazę, czy też etap Ninjago. Jak sobie obejrzycie cały serial od początku, to wyraźnie można wyznaczyć trzy takie, powiedzmy, fazy, czy też okresy. Sezony od jeden do siedem, potem sezony od osiem do dziesięć i jedenaście do piętnaście lub jedenaście do szesnaście, jeśli ta teoria okaże się prawdziwa. Oczywiście można byłoby to podzielić na jeszcze więcej części, ale na chwilę obecną nie jest to nam potrzebne. Każdy z tych okresów różni się od siebie całkiem sporo. Zmienia się klimat, zmienia się styl, animacja, humor. No, Ninjago zostało wywrócone o sto osiemdziesiąt stopni już nie jeden raz i być może ta wielka bitwa, złote moce i to, co będzie nas jeszcze czekać w nowych odcinkach, zakończy pewien etap i od siedemnastego sezonu znowu zostaną wprowadzone jakieś zmiany. To wszystko to są tylko nasze teorie i domysły. Nie możemy być niczego pewni. Ja dalej zachęcam was do udzielania się w komentarzach i pisania własnych teorii dotyczących szesnastego sezonu. A podsumowując ten dzisiejszy materiał, ja nadal jestem zdania, że Ninjago się jeszcze nie kończy. Nadal uważam, że to nie jest jeszcze ten moment. To już wszystko na dziś. Jeśli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o subskrypcji na moim kanale oraz o łapce w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia.